Cześć, znajdujemy się dzisiaj na TestCampie, to już trzecia edycja tego ważnego na testerskiej mapie wydarzenia. W tym roku zaprosiliśmy 500 uczestników i zaproponowaliśmy im trzy ścieżki na inspirację i poznawanie. Są to Skills, Trends and Tools i Automation. Po raz kolejny przyjęliśmy dwudniową formułę TestCampu. Pierwszy dzień to doświadczenia, czyli warsztaty. W tym roku pojawiło się ponad 130 osób na takowych. Drugi dzień to inspiracje i wiedza. Inspiracje i wiedza to nasi najlepsi prelegenci. Mogę powiedzieć, że to najgorętsze nazwiska testerskie w Polsce.
Konferencja jest super, jest bardzo dobrze zorganizowana. Każda z osób jest w stanie wybrać sobie ścieżkę, która najbardziej ją interesuje i uważam, że taka forma jest najlepsza, bo nie ma czasu na nudę.
Atmosfera na TestCampie jest zawsze przednia. Słowa uznania w stronę organizatorów za dobrą opiekę nad prelegentami. To, co się czuje na korytarzu, to taka atmosfera chęci do pochłaniania wiedzy. Jest dużo, dużo ludzi, którzy widać, że chcieliby dowiedzieć się jak najwięcej w tematach, które są poruszane na konferencji. To buduje dobrą atmosferę.